Siema, z tej strony Gardel, a to jest ponownie kolejny odcinek z Jimim e, Frigit Dust. I tak, to załamanie głosu moje, no...
A, witam.
O, o, a propos właśnie załamania głosu.
Co? Co mnie straszysz, co?
E, zgasło światło, zaraz będzie jumpscare, uwaga. Tak na sam start.
Co? Lepiej!
E,
Nie, nie wkurwaj mnie nawet.
to, to jest przeciwnik, który działa w ten sposób, że jak zgaśnie światło, to on atakuje.
Co?
Tak.
Co ty gadasz?
Dlatego uwa- dlatego uważaj. Ta, te pomieszczenia to są safe zony. Safe room.
A to jest, in, to jest inny typiarz, czy co? E, co jest?
To jest inny typiarz.
Otwiera mi się. E.
Musicie kliknąć w ten pad.
A, takie typy. Nie mamy karty, dobra.
Wbijamy tutaj, chodź, chodź, chodź. Trzeba to znaleźć kilka... O, się...
Nie strasz mnie, kurwa. Co to było? To tam coś było?
Tak, tu coś było. Ja nie wiedziałem, że to tu będzie.
Chodzi, kurwa, ty.
Musimy iść tutaj. Ja wiem, gdzie tu dokładnie iść, bo już to grałem. I tak, zaspoilerowałem sobie, bo to grałem.
Aha.
Trzeba zebrać takie coś.
A ja to do tyłu. Co teraz zbieramy?
Takie coś trzeba zebrać.
E, Ojej.
Takie skrapy.
Trapy. A, bo ty już pozbierałeś, ja nie pozbieram.
Tak, ja pozbierałem, dobra.
Dobra.
Czekam na ciebie. Chodź, chodź, chodź.
Ja za, za, ja gotowy, daj.
Idziemy.
Kurwa, ty kurwa, biegnij, biegnij.
Biegnij, biegnij, bo światło tam może zgasło i nam jumpscare wypierdolić.
A, czekaj, a nie to...
O!
Co? Ale nie strasz mnie.
Biegnij po prostu. Po prostu biegnij. E, co? Tu trzeba... A pierdol. Eee! Nie!
Co? Co jest?
To windy!
Światło. Jak do windy? Nie strasz mnie, kurwa.
<laughs> Nie, ja cię nie straszę, to jest straszne tyle.
Co jest? Co?
Ku...
Zgaś latarkę dla klimatu.
Kucamy. Oby nie, oby nie.
<laughs> Cóż.
Bo ten przeciwnik działa w ten sposób, że najpierw uderza i dopiero zabija.
A, ale co, biega czy co?
On się nagle pojawia.
Pojawia. A to bezpieczni jesteśmy, powiadasz?
Tak. Nie wiem.
Co znaczy, nie wiem. <laughs>
Nie wiem, po prostu nie wiem.
Ja, ale...
Biegniemy po prostu do raszu. Przebiegałem przez te... O kurwa.
Powiadasz?
Eee, przebiegałem przez wszystkie lokacje.
Dobra.
I na prawo.
Ja... Ja to mówię skapki na maksa, więc oj.
Ja, chłopie, mam gry na dwie kreski, a jest ciul głośno.
Będzie dać.
Safe zone.
Chciałem przejść od razu. Cyk, idziemy.
Chłopie. Kolejna część srania.
Niby klocki, a jednak kurwa.
Niby klocki, ale straszne.
No właśnie.
Dobra, a Juke Room.
Nie. Ej, drzwi się zamknąłem.
Ja nie...
Ej, co jest kurwa? No, no dobra.
<laughs> Halo.
I co teraz robimy? Ja patrzę, czy on nie idzie. A to ty otwór.
Dobra.
Kur...
Ja zgaszę te, grałem bez latarki, dobra. Dla klimatu.
A, dobra. A, to czekaj, to taka zagadka.
To trzeba, a, to już to zrobiłeś, dobra. A jak zamknę mu drzwi, to nie wejdzie to?
Jeszcze nie. Chyba. E, to jakaś zagadka, ja tej chyba wcześniej nie miałem. O, zrobiłem.
Ja klikałem byle co, coś się...
Zrobiłem.
O, zrobiłeś.
Teraz... O, jakieś bicie serca było. Dobra, rura, za, no, za niebieskimi rurami.
Lecimy, kurwa, lecimy!
Dawaj, dawaj, dawaj!
Nie. Nie, jak to ma gorzej, ty z przodu czy ja z tyłu?
O! Ciemno, ciemno, ciemno!
Co? Tu też jest, gdzie ty jesteś? Kurwa, ty tam powiedział.
<laughs> Uważaj, Jimmy.
Jak nie poświecę mu latarką, to jakby... Nie wiem.
Nie, on to latarka na niego nie działa w ogóle.
A to patrzymy.
Ja się tam boję, ja tam nie chcę iść, ja...
Ja biegnę.
Eee.
A to ma...
Nie, nie biegnij, nie biegnij, lepiej nie.
<laughs> Co ty robisz?
Jak się zapali dopiero.
Powiadasz?
Tak.
Dobra, czekałem na chłopa.
Dobra, jolo.
Powiadasz? No nie, mi jebnie, mówię ci.
O! Gaśnie. Eee, tu jest ciemno.
No to słyszałem chyba.
Pamiętaj, tam gdzie ciemno, tam niebezpieczne.
Powiadasz? No, co, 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 co? Dobra.
Ja ci, ja ci nie zamknę ci przed nosem, pamiętaj. Dobra, let's go.
<laughs> Ja tym bardziej.
<laughs> Po tym spekterze na bank.
Kur.
Ko tutaj jest z tego.
Ciemno.
O! Zapalił, lecimy. Zapłacili za prąd.
O, ci powiem takiego jak stamina, nie? Szkoda, że stamina tak, nie ma takiego czegoś.
No.
Dopiero był klimat.
O!
Co?
Eee, coś tu szło, ale dobra, nieważne.
Nie.
Need key card.
Dobra, lecimy przy ciebie. Cyk, cyk, cyk. To się otwiera, nie? Szkoda.
No. Tutaj trzeba żółty klucz. Safe room.
Dobra.
Pamiętaj, gdzie safe roomy, tam może się on pojawić.
Okej, bezpieczne. No właśnie.
Fabricator.
Zgasło, zgasło, coś zgasło, coś zgasło.
Tutaj trzeba było przynieść rzeczy i teraz mamy pierwszą kartę, low key card.
Yy... Mogę jechać? Nie, czy to ja biorę?
Upgrade key card to one. Możemy teraz otwierać szare drzwi.
Dobra. O, dobra. O, to, tu się tak...
Przejdźmy się teraz w tamtym kierunku. O! Nie!
O kurwa, kurwa. Co kurwa, macie bana w dupę pizza, masz pierdolona, kurwa jebana.
Do safe roomu, do safe roomu, do safe roomu, do safe roomu!
Nie.
<laughs> Nie! W gwoli ścisłości jest trzydzieści minut po północy. Ja nie powinienem się drzeć.
O kurwa mać, wyskoczył mi skurwysyn.
Ale jakim cudem ty miałeś drzwi zamknięte?
No właśnie nie wiem. Ja zostaję widzieć.
O!
O, no, otwar.
O! On mnie teraz może wywalić jumpscare'a.
Ja idę do ciebie. A tu masz mało H P chyba.
O!
To lo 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 lo.
Gdzieś.
O lo lo.
O!
Strach. No kurwa, przestań.
Wiadomo, że miałem pierwszego jumpscare'a, to, to było przewiad- wiadomo, że tak będzie, nie?
Nie ma power. Oh. Stress gaming.
Ja.
All over again.
Myślałem za sobą, to tam coś się nie boję.
Masz za sobą, a ja jeszcze nie. O, tu jest kolejne skrapy. Tutaj nie zaatakuje, to wiem.
Ale mogę ci...
Bo tu na telefonie jak grałem, tu biegałem, tu i nic się nie stało. O, musimy takie... Widziałeś tu ten skrap? Tu, le tu leżał.
No.
To takie trzeba zebrać trzy. A nie, czekaj.
Dobra.
Dwa. Trzeba dwa.
Dwa, dobra. Lecimy, zbieram i szukam.
Idziemy tędyk. Wentylacją. Chodź, idziesz pierwszy.
Dobra. Dobra. Ty idź pierwszy.
Idziesz pierwszy.
Nie.
Tego się nie przestraszyłem, bo tego się spodziewałem.
O kurwa.
Ty się to jest tego przestraszyłeś?
<laughs> Nie, nieprawda.
<laughs> No.
Skądże? Czy coś bije mnie?
No, wejdź tu! Moja postać nie chce wejść tu.
O, X-raya mam, co jest?
Idź dalej. Ja nie mogę tam wejść. Znowu.
Nie, bez ciebie nie idę.
No, wszystko. O, o, dobrze, dobrze.
No.
No, idź tam!
O, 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 o.
Do góry!
Idę tyłem.
Idź przodem, bo się zgubisz.
Jest za mną, jest, dobra. Eee, to tutaj. Co? O ty kurwa dziadu, zostawiłeś mnie.
<laughs>
<laughs> A ty idę, idę, nie słyszę, nie słyszę kroków, mówię co jest, nie?
Dziad ze mnie. <laughs>
Ja pierdzielę. Eee, teraz. <laughs>
Idziemy po prostu do przodu. A zasłaniasz mi.
To może lepiej.
No w wentach czuję się bezpiecznie.
Księga!
Księga wszystkich praw. I za... Ciemno jest. E tam.
Jeb, skoczyli.
Jebać. Dobra, let's go, nie ma co.
Dobra.
Storage, mamy to.
O! To gówno.
Zbieraj, przyda się. Nie wiem na co, ale się przyda.
Maksymalski. Co jest? Wykrzywiło mnie, a nie.
To jest krzywa podłoga.
Cześć, co? Nie, ale ciebie ekran wykrzywił przez chwilę. Co jest? Nic nie ma, dobra. I cyk, cyk, prawo, lewo, nic.
Eee, Crystal Plans.
No, o, dobra. Tu, dobra, a to to.
Tutaj coś z- trzeba zrobić, ale na górze. A tam było przejście z całkowicie innego miejsca, dobra.
To nie. Kurde. Chcę szukać tego przejścia.
To teraz się serce bije.
To, to, to.
Storage room. Dobra, let's go, nie ma co.
Kurde, ja bym tak tekstury jakoś dziwnie czasami bugują, nie? Myślałem, że to on jest, nie? Że to duch czy coś.
No. Scary as fuck.
Przed siebie, przed siebie, kurwa.
Storage.
No.
To tutaj.
No nie, znowu się zamkły. No tak kur... O, dobra, dobra.
O, tu jest przejście. Lecimy.
O, no, dobra.
I do wenta.
I cyk, teraz ty przodem.
Kto tak powiedział? <laughs>
<laughs> Gdzie się cofasz to?
No.
To jest nie ma, nic nie pizno. Parkour.
Pałkę.
No to, słyszałeś to?
Nie. Nie strasz mnie, młody.
Ja słyszałem. Eee, co? Dobra, jest, słyszałem dziwnego. Tutaj.
Przyciągaj dźwignię, wkładamy kryształa. Zam...
A to chyba ty możesz się tylko zbierać.
O. Prąd się włącza, dobra.
To. I teraz.
I teraz wracamy na dół.
Aha. To nie otworzy się, dobra.
Albo w sumie, ale to musimy tędy iść.
Hyc.
Hyc.
Idealnie trochę.
<laughs>
<laughs> Na wiersz, nie, nie.
Nie, ja, ja, ja nie pamiętam, co to było. Chyba nic nie było w wentach.
O, ja się nie chcę przekonać już.
Ten może chyba wyskoczy.
Lecimy.
Tak, bo są save roomy. Na restaurant. Kur...
O kurwa, kurwa, jebana, pizza jebany.
O, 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 ale, ale ja się wygiąłem, co jest?
O. I kurwa, kręgosłup wygiął się, kurwa, zniekształcił.
Ja pierdolę, o! Screwdriver. Mamy śrubokren. A ja latarkę mam wyłączoną <laughs> cały czas.
Dobra.
Ja się nie spodziewałem tego, że tu wyskoczy. Ja pierdolę. O!
To co, co miałem ja powiedzieć? Co? Gdzie ty jesteś?
Światło zgasło. Dobra, idziemy do przodu, idziemy do przodu.
Spri... O, zgasł pisę.
Robimy to.
Ta karta. Ja pierdolę, pierwszy myślę. Mikrofalówkę.
Mikro. Dobra, mamy teraz kartę level drugi. I możemy wejść do chyba...
To dobra.
Do chyba...
Nie, nie.
Światło zgasło, światło zgasło!
Tutaj?
Tak.
Yy.
Idziemy do chyba żółtych drzwi jakichś.
Dobra.
Tak, gdzie były? Tu.
Dobra. No i tak to ja za to chodzę, bo ty...
Wbijamy. No bo co masz innego robić? Tu jest winda.
O, dobra. Jemnie coś, jemnie ci mówię, jemnie coś, jemnie coś, mówię ci.
Nie jebnie, nie jebnie.
Z góry jemnie albo coś.
Nie jebnie.
Ja się do góry nie patrzę.
Nie jebnie.
Nie!
Kurwa!
Tutaj trzeba porobić rzeczy.
Co się dzieje, chyba? Co jest?
A, dobrze. Pamiętam. Pamiętam, co trzeba tu, tu zrobić.
Słyszysz tą muzyczkę?
Słyszę.
Dobra. Ja pierniczę. Co jest?
Trzeba tu poklikać rzeczy.
Ja pier...
I tutaj trzeba dorobić kilka rzeczy.
Co jest?
Widzisz tutaj, co trzeba dodać?
Kilka sześć.
Trzeba dać baterię, H dwa O i jakieś ciepło.
Hmm. O to szukamy, ja pier... Czekaj, co to jest? A to jest...
Poprzednim razem to ktoś załatwił tą zagadkę, więc nie wiem, o co tu chodzi. O, jakby co, on tu coś tu łazi.
Tak?
Ta, jest ciemno.
E.
A było jasno. To zaświeciło się, lecimy.
Tak, to działa. Dobra. A to jest, aha, bo to winda. A bo to, aha, może na, na górę jeszcze jest.
To idziemy.
Tak.
Dawaj, dawaj, dawaj.
I...
I nie mam pojęcia gdzie.
Teraz ja prowadzę.
Światło gaśnie.
Co? Gdzie? Kto?
O!
O, o, tam też chyba.
Do windy.
Do windy.
<laughs> Bezpiecznie.
<laughs> No. Winda tu się jest, zrobiony windy bezpiecznie. O, zgod. Ale coś było? Gdzie? O chodzi?
Do windy.
A nie.
O, poszedł sobie. O kurde, nie może tutaj przejść.
To? To jest.
No, niewidzialna ściana.
<laughs> Ja. Bo już lepiej jakby pisało, wypierdalaj. <laughs> Już był jakiś...
<laughs> Proszę, wypierdalać.
Jakiś niewidzialna ściana, nie? Właśnie.
Nie wiem, co mam teraz, co teraz robić, więc rozdzielmy się i szukajmy.
Nie, bo tutaj pa, jakby cieknie, nie? Jakby tutaj coś dać.
A no ta woda, woda, woda.
No. Może dawaj mu wiadro dać.
Coś przypomniał. Mamy pierwszą część.
Zgadywałem tylko, ale okej.
I teraz musimy znaleźć kolejne, ale jak? To nie pamiętam.
Co? To tam zgasło, tak?
Hmm. Nie wiem, gdzie iść.
Ja chciałem powiedzieć. O! Czy zgasło mi? Nie, no, myślałem.
O!
Co?
Zrobi mi.
O kurwa, zgasło mi, kurwa. Ja pier...
Ty się kurwa nie martw.
Jest.
Ty jesteś na dwa hity.
Sobie ta... O, to ty, kurwa.
<laughs> O!
A to zgasło, nie?
Nie! Nie! Proszę cię, nie! Nie! Safe room, safe room, safe room!
Kurwa, skoczył.
O!
Wyskoczył mi.
Oj, uderzył cię.
Wyskoczył mi w łeb.
On tu jest.
No.
Widziałeś go?
Tak, widziałem go. I kur... No, idź ty.
Pierdolę. Mhm.
Ta panika.
Dobra.
Jesteśmy obaj na hita.
Co? No właśnie.
Nie!
To bo, znaczy, e, nie?
Dobra, tak. Musimy gdzieś dojść.
To jest? A.
Nie mam pojęcia gdzie.
Ja, bo ci drzwi coś bugują. Hmm.
Hmm.
Można spać na dół? Nie, coś kupił, bo...
Tu coś, o, mamy to. Control room. Znaleźliśmy. J.
Tak. A ty no, no, co się?
O, beat the computer game.
Kolejna zagadka? Nie?
trzy, dwa, jaki button?
Gdzie? Co jest?
A, ja tu minigierkę robię.
Chłopcy. Chłopco, braty.
Odsuń się, ja, zasłaniasz mi. Ty, ale fajne.
Gdzie no? Czy wejdzie? Chyba nie.
Nie biegaj tak, przeszkadzasz mi twoim światłem.
Aha. Tam punkty nabijasz, czy co?
Nie, próbuję to wygrać.
Hmm.
Skupienie milion. Jak przy Doomie.
<laughs> No.
Czuję się, jakbym grał w antycz- antyczną gierkę sprzed lat. O kurwa, tego jest dużo.
Gdzie to nie za to? O kurde, no. Ja tam ze dwójkę się wylać?
Dobra. Nie mówcie, że jeszcze więcej. E, boss. O. No i fajnie, pokonane. O, i ostatni. Wygrałem! A Jimmy go nie ma. Machine Hallway. O.
A, nie słyszeliście. <laughs>
Dobra, skończyłem bossa. Lecimy.
Chyba, że... Co tam, boss był?
Tak, <laughs> jako trzecia walka. Oj, oj.
To.
Jimmy. <laughs>
To. Ja patrzę, ja tylko obserwuję.
O, dobra, lecimy.
Ja pier...
Rura stąd, rura stąd. A, światło, dawaj światło.
Hmm. Totalnie, to jest ślepy, dobra.
No, trzeba go, trzeba go jakoś nazwać, jak go nazywamy.
Johnny.
To chłopa. Co ty opowiadasz?
Johnny zboczony, dobra.
John ogarnij się, włącz te korki, bo kurwa.
Johnny, sąsiedzi chcesz pograć gry. Dawaj, rurę przebiegnij. Ma... Albo nie, albo nie!
Dupa nic nie przebiegam. Kurwa. Kurwa,
Chodź, chodź, chodź.
No. Dobra, dobra.
O, zaświecił, a tam nie zaświecił.
O, zapaliło się. No co za chłop.
Hopie. No to, to, to świat, to kurwa.
Na raz, dwa, trzy biegniemy. Raz, dwa, trzy.
Dwa, trzy. Zdejmuj słuchawki.
<laughs> O ty ku-
O, ciemno wszędzie. Do światła!
Spierdalam. Eee, do świata. Kurwa, ja z tyłu jestem, no.
<laughs>
Ty już jest szybszy ode mnie.
O!
Opłacało się.
Tego, że nie. Jedna żarówka nie przejdę.
Eee,
Nie ma opcji.
teraz nie. Chyba że tyłem, ale i tak ci jumpscare da.
Tak.
Ja pier- Hmm.
Dobra.
Jakiś pomysł.
To się to jedną żarówkę, to ja będę biec już całą kurwa drogę. O!
Hmm.
Rura.
Mówisz, no, kurwa, dobra. Dobra, chyba. Dobra.
Rura. Póki nie zgasił.
Dobra, no kurde, zamknij się, kurwa.
Co?
No, no robi tak mordo cały czas, he, he, he. Się śmieje ze mnie.
<laughs> Pierdzielony. Dobra, biegniemy tam dalej.
Kurwa.
Lecimy.
Aaaa.
Aaaa, wiem o co chodzi.
Ten gości. No. Tego nie słyszysz? Czy tylko on mi tak robi?
Tylko tobie. Mi zrobił tak raz i przestał.
No co za łeb? <laughs> No umrze się, no.
O, teraz można tu przejść.
Ale tam ciemno, nie?
O, idziemy na górę.
Na górę, dobra.
No w końcu coś znaleźliśmy. Tutaj nie zaatakuje jakby co.
I tutaj.
Tutaj nie.
Tutaj nie. Dobra.
Deep storage.
O, to, to. To tu mamy. Trzy.
Kolejna zagadka w klocki.
Lub kloce.
A.
Ja idę po światło. Czyli co nie ma?
O, man, the standard. Tu jest parkour mission.
No, na lewo nie pójdziemy, okej.
Chodź tu.
Na prawo, na prawo już może wyjść.
Chodź tu.
Dobra. Tutaj, to, co? O to.
Aha, dobra.
Co?
Patrz tam.
Gdzie? Chyba, że o co ci chodzi.
Próbuję ustawić to w taki sposób, żeby ten jeden klocek zniknął. O, dobra.
A nie wejść po prostu?
A nie, jak to działa?
A bo patrz, bo tutaj na, platform na platformie musi to być, patrz, widzisz ją?
Wiem, tylko jednego klocka chcę usunąć.
Hm.
O, usunąłem go. No, skocz tu, skocz tu.
Nie widziałeś tego?
Ech, ty też.
Dobra. E, kurde, to skakanie tutaj. Dobra, mam pomysł. Okej, okay, dobra.
O. Do, idź tam dalej, bo tam jest krab jeden. Jeden, który potrzebujemy.
No.
I to chodź tu.
Mam. Yep.
Idziemy stąd. To, je, to tylko po to tu przyszliśmy.
A na prawo jeszcze nie byliśmy chyba, nie?
Na prawo nic nie trzeba, tam jest zamknięte drzwi są.
Dobra.
Rura. I teraz najgorsze nas czeka. O!
No.
Nie gaś tego światła, młody. Musimy teraz wziąć tą baterię i iść na dół.
Co? Co?
Bo się bateria skończyła, musimy iść teraz na dół.
Dobra.
To pamiętam.
Okej.
I dobrze, że to pamiętam, bo byśmy tu siedzieli kolejne pół godziny. Gdzie ja idę?
Okay. <laughs> O, to idziemy. Eee, trzeba zga...
Nie!
To gasi idealnie za mną.
Gasi, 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 gasi.
<laughs> Nie, to nic sam nie zrobi chyba, nie?
Dobra, biegniemy, nie ma co.
Na razie, bo wiemy, gdzie są te save'y.
Idziemy tutaj. O, tu jest gaszone, do safe roomu. Idziemy.
Tak. No.
Czy o, rozświecił, lecimy.
Dobra. I... A, na górę, tak.
I na dół.
Na dół, no.
Na górze byliśmy.
Coś byliśmy, no.
Oh. I ten soundtrack, kurwa.
O. No zamknij się, gościu, kurwa. On mi cały czas... E, on mi cały czas tak robi, nie?
Eee.
Kominy robi.
Idziemy, idziemy.
I ta muzyczka, ja pier...
Pierdolę.
No. O.
Halo. O, filuje coś.
O, no, no. Dobra.
O, teraz się będzie robić bateria. Nie wiem, skąd wzięliśmy ciepło, ale skąd to wzięliśmy?
Hm.
<laughs> Wiesz, skąd wzięliśmy ciepło? Z naszych odbytów.
Coś teraz powiedzieć? <laughs> Ja pier...
<laughs>
Albo co? Albo, albo pod nami jest. W sumie tak.
No widzisz, kurna, jesteśmy w wulkanie. Daj to baterię. Dawaj.
I
No bierz tą baterię.
ta legendarna bateria od Nokii. <laughs> Nie wiem, czy wiesz.
Legendarna bateria od Nokii. Dobre. Halo, weź napierdolę.
Jeśli się nie zrobiła, czy co? To bo ta
Robiła się tylko. No co się dzieje?
A już się przejdę, okej. Ja ta wszystko bardziej wkurza teraz i straszy, nie? Bo tam się gasi coś, nie?
A, mam to. Trzeba klik trzeba było kliknąć remove. Na tym małym ekraniku.
Co?
Tak. Dobra, rura, jedziemy. O, o!
O, zgasło.
Szybko. O!
Nie, nie wiem, czy było blisko, ale dobrze nie skoczyło.
Chyba było.
Mówisz?
Chyba, ale nie wiem.
Oby nie.
Oby e, zgasło, nie świeci.
E,
Czekamy.
no już dawaj, gości, odpal to.
Dawaj, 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 dawaj!
O nie,
Do it!
o nie chowa, nie. Ja poza, czekaj, do tej linii jesteśmy bez...
O, idziemy. Let's go.
Eee, prowadź, dobra.
Tutaj, tutaj. Za mną.
To. O jest.
Przetwarzamy.
Bateria.
Mamy. Idziemy.
Dobra.
Za mną, za mną.
I rura.
I teraz tu na górę. O!
O, co jest? Co jest?
End of part two.
To było dziwne.
Ta, to było dziwne. I w tym miejscu, panie i panowie, skończymy, ponieważ skończyliśmy kolejny chapter. Tutaj, w tym miejscu jest jeszcze gorzej.
O.
No wejdź tu, kurwa.
No.
Jest jeszcze gorzej, ponieważ przeciwnik w tym miejscu jest po prostu posrany.
O, dobra. Powiadasz?
Tak. Za tymi drzwiami się zacznie. Twisted Girl. Dobra, pan, panie i panowie, siema nala, nara elo.
Ja
Sezon był Gardel oraz Jimmy.
Cześć, cześć.
No i, no i polecam subskrybować oraz lajkować, bo to no, zachęca to bardzo.
Cześć, cześć. Dwa. Bardzo.
Komentowanie też jest w miarę porządne. Dobra.
Bardzo.
Och, stres był, ale już koniec tego odcinka. Nara.
Panie w kurwa, ale okej.